Cześć ludzie, wróciłem, to ja. Wracamy znowu do konsolowych i nie tylko przyjaciół. Śmigaj przez miasto jak nigdy wcześniej na PS5 z opcjonalnym 4K 60 FPS Performance Mode. Tak, dziękuję tobie. 30 przez cały dzień. Wydaje się bardziej smooth dla mnie od 60. Pamiętajcie, on powiedział, wydaje mu się, seems more smooth. Czyli oczywiście wiemy, <laughs> że to nie jest prawda, ani trochę. Dobra, wiem, że to jest pasta, no ale śmieszna. Nie. Ty nie jesteś prawdziwym graczem. Mam dość tych ludzi, którzy myślą, że są graczami. Nie, nie jesteście. Większość z was nawet nie jest blisko do bycia graczami. Widzę ludzi mówiących, grałem w to 100 godzin, ta gra jest wspaniała. To nic. Większość z nas bez problemu wkłada 300 ponad godzin we wszystkie nasze gry. Widzę ludzi, którzy tylko mają Nintendo Switch i uważają się za graczy. Mówcie do mnie, kiedy weźmiecie kontroler PS4. Wtedy będziemy przyjaciółmi. I drogie kobiety, Pokemony to nieprawdziwa gra. Animal Crossing to nieprawdziwa gra. Simsy to nieprawdziwa gra. Mario to nieprawdziwa gra. Stardew Valley to nieprawdziwa gra. Mobilne gry to nieprawdziwe gry. Odłóżcie gry dla dzieci i zagrajcie w coś, co wymaga wyzwania i umiejętności choć raz. Nie wiem, to znaczy Sinkerelli, ale reszta to jest wszyscy prawdziwi, raczej aktualni gracze. Moja opinia. PS4 Pro, lepsze ekskluzywy, 49 cali, 4K TV, comfy sofa, social life, actually have sex. Tak, pamiętajcie. Otóż trzeba edukować wszystkich, drogie dzieci. Pamiętajcie, posiadanie peceta, zwłaszcza takiego dobrego, niestety to jest, wydziela aurę, wydziela negatywne feromony, które sprawiają, że wy niestety nie możecie mieć życia socjalnego, a tym bardziej seksu. Uważajcie, to jest silny narkotyk. Ja przyszedłem tu tylko skomentować do was, PC Master Fanboys. Nie jesteście graczami, jesteście pozerami i...
Fake. Tyle razy widziałem słowo fake news, że zapomniałem, co znaczy fake, znaczy nieprawdziwe, ale jak to użyć w tym zdaniu? Dobra, jesteście nieprawdziwi, tak. My, gracze PC, nie istniejemy. Prawdziwy gracz nigdy nie będzie przeciw innym graczom. Dlatego właśnie fanboye PS4, Nintendo, czegokolwiek uważają, że ich gry powinny być tylko u nich. Ich gry, to znaczy gry korporacji, które chcą tylko zarabiać. W ogóle mi to zawsze śmieszyło, że przyjdzie jakiś taki, nie, ta gra powinna być tylko tutaj. Argumentacja, no bo ja tak chcę. Prawdziwy gracz będzie miał przyjaciół, z którymi się jednoczy. Prawdziwy gracz nie obchodzi technologia. Oni obchodzą ich gry. Tak w ogóle to zabawne, bo zauważyłem, że na PC częściej w top 10 wszelkich bestsellerów najpopularniejsze gry to te... Zobaczcie na Steama, aktualnie to Loop Heroes i Valhalla. Valheim znaczy się. To nie są jakoś bardzo zaawansowane gry. A jak patrzycie na top 10 gier na konsoli sprzedających się, to tam zwykle są gry, które stoją grafiką najbardziej. I to jest właśnie ten... Brakuje mi słowa, ale to jest takie dziwne zjawisko, kiedy wszyscy konsolowcy, znaczy konsolowcy, przepraszam, żeby nie generalizować, fanboje pewnych rzeczy często mówią, że PC-towców obchodzi tylko grafika. Patrzysz na najlepsze gry na PC? Stardew Valley. Undertale. Jest też Underrail, polecam w ogóle. Patrzysz na top 10 gier na PC i to wszystko jakieś indyki, super indyki z fajną grafiką, ale nie jakimiś wyżynami. Patrzysz na PS4, top 10, Call of Duty. FIFA to już niekoniecznie, ale Call of Duty, FIFA, God of War, Spider-Man. Kogo tu naprawdę obchodzi grafika, a nie gry? Dobra, kontynuując, gracze nie będzie single care. Pojedyncze przejmowanie się do grafiki też. To już mówiłem. Pamiętajcie, gry są o gameplayu i fanie. Tak, są. Nie o 4K, grafice i specyfikacjach. Nowe gry wychodzą i ja wciąż ogrywam stare. Castlevania 2, Simon's Quest, Contra 4, Metroid Prime, Counter-Strike 1.6. I Counter-Strike 1.6 to gra pecetowa. Znaczy, ten komentarz to jest taka jedna wielka generalizacja, że no pecetowcy źli, tylko oni, ten są źli. To nie tak, że takie osoby mogą być też na konsoli. I z moich obserwacji, które nie są zbyt dużo warte, ale wynika, że no właśnie więcej takich osób jest na konsoli.
To jest bardzo możliwe. A ja się znam na temacie, bo prowadzę na YouTube tą gównianą serię Konsolowy Plebs. Wiem, że wiele osób się ze mną nie zgodzi, ale PC is not meant to be play video games, czyli jak ktoś nie zna angielskiego, nie był stworzony do grania w gry, mniej więcej to. I wy się zdziwicie, ale człowiek ma rację. Pierwsze pecety nie były stworzone, aby grać w gry na nich. Pierwsze pecety to były IBM PC, ale cofając się jeszcze wcześniej do mikrokomputerów, które nie były do końca pecetami, ale teoretycznie były, takie Amigi, Apple stare, nie były stworzone do gier, ale ktoś pomyślał, ej, możemy użyć to do więcej niż jakichś rzeczy takich do pracy, więc zróbmy gry. I tak się rozwinęło, że mniej więcej od lat 90. PC-ty górują graficznie, bo w pewnym okresie było tak, że nieważne co byś zrobił, to konsole były do grania, one do tego były przystosowane. I taki NES czy SNES miały lepszą grafikę niż komputerki, ale potem się to zmieniło. Jak widzimy, jest odwrotnie. To taka lekcja historii.